Dzień dobry, czołem strażacy. Witam wszystkich oglądających i słuchających codziennik biblijny w czwartek 22 maja 2025 roku. Witając wszystkich, pragnę jak zawsze uczynić to hasłami dnia, które znajduję i które proponuje nam książka z Biblią na co dzień. W Psalmie 74 i 21 wierszu czytamy: Niechaj uciśniony nie odchodzi ze wstydem. Zaś w Ewangelii według świętego Mateusza w 15 rozdziale, wierszach od 25 do 28 napisano: Niewiasta kananejska przyszła, złożyła mu pokłon i rzekła: Panie, pomóż mi. A on odpowiadając rzekł: Niedobrze jest brać chleb dzieci i rzucać szczeniętom. Ona zaś rzekła: Tak, Panie, ale i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu panów ich. Wtedy Jezus odpowiadając rzekł do niej: Niewiasto, wielka jest wiara twoja, niechaj ci się stanie, jak chcesz. I uleczona została jej córka od tej godziny. A my, łaskawy i dobrotliwy Boże, prosimy, racz błogosławić to słowo na sercach i duszach naszych. Amen. Nieprawdopodobne, zaskakujące, a może nawet i szokujące są słowa haseł dzisiejszego dnia. One zadziwiają, ale też zmuszają do wielkiej refleksji, do wejrzenia w siebie i skonfrontowania swojej wiary ze słowem modliciela starotestamentowego, a zarazem i historią, o której mówi Ewangelia według świętego Mateusza. Cierpienie, lęk, trwoga, niepewność zawsze targały człowiekiem niemalże od zarania świata. Zawsze człowiek miał jakieś dylematy, jakieś niepewności, które utrudniały mu zachowanie i postępowanie. Ale wówczas zwracał się najczęściej do Boga. Zgodnie też z polskim przysłowiem, kiedy trwoga, to do Boga. Przychodził człowiek do Boga z wielką pokorą, z wielką uniżonością i wołał: Boże, pomóż mi, wesprzyj mnie.
I uzyskiwaliśmy taką pomoc. Nie zostawaliśmy bez odpowiedzi, bo Bóg nie pozostawia nas na pastwę losu. On nie chce, abyśmy żyli w jakimś przygnębieniu, zakłopotaniu, ale On z każdej sytuacji daje wyjście. Dziś patrzymy swoimi oczyma wiary na niewiastę kananejską, która jako matka przeżywała okropny, straszny stres. Jej córka śmiertelnie chorowała. Na pewno była u niejednego lekarza, prosiła o pomoc, ale nic nie skutkowało. Żadna diagnoza, żadne medykamenty nie były w stanie jej pomóc. Ale usłyszała o Jezusie Chrystusie, usłyszała o tym, który dokonywał wielu znamienitych, spektakularnych czynów i cudów. Słyszała o tym, jak leczy ludzi z najbardziej okrutnych i strasznych chorób. Postanowiła pójść do Niego. Ale oto Pan Jezus jakby chciał ją odepchnąć. Nazywa jej dziecię jakby szczenięciem. Jakże okrutnie musiała czuć się ta niewiasta, jakże trudno i ciężko jej było. A jednak z wielką wytrwałością i wiarą prosi: pomóż mi. Bracie i siostro, drogi słuchaczu, drogi strażaku, my także mamy wiele trudnych spraw do rozwiązania. My także jesteśmy obciążeni wieloma sprawami, które utrudniają nam postawienie jakiegokolwiek kroku. Przychodzimy do Chrystusa. Jak my przychodzimy do Jezusa? Czy przychodzimy z wielką wiarą? A może tylko dlatego, bo tak mówi wspomniane przysłowie. Bracie i siostro, to Jezus powiada do ciebie i do mnie: proście o co chcecie, wierząc, że otrzymacie. Dane wam będzie. Tu potrzeba wielkiej wiary, wiary, która jest zrodzona ze słuchania Bożego Słowa. Tu potrzeba wielkiej szczerości, wielkiej pokory i uniżoności swojego serca. Tutaj nie pomoże nasza pozycja społeczna, ekonomiczna. Tutaj nie pomogą żadne dobra materialne, ale tu potrzeba prawdziwej wiary. Wiary, którą zradza w naszych sercach Duch Święty, a ona zradza się ze słuchania Bożego Słowa.
I taka wiara góry przenosi. Chciejmy przychodzić do Chrystusa z wielką wiarą, wierząc, że On nas nie odrzuci, nie odepchnie, ale nam pomoże. Bez wiary nie można podobać się Bogu. Kto do Niego przystępuje, musi uwierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. Szukać Boga to otrzymywać od Niego Jego błogosławieństwo, Jego łaskę i zapewnienie Jego prowadzenia. I rację trzeba tu przyznać psalmiście, który mówi: choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, boś Ty ze mną. On jest z nami. Przystąp do Chrystusa z wiarą. Tylko ten, kto wierzy, może być pewien, że nikt i nic nie jest w stanie odłączyć nas od Jego miłości. Życzę Wam wszystkim bliskości Chrystusa. Życzę Wam wszystkim słuchania słów, które rodzą prawdziwą wiarę. Wiarę, która jest prawdziwym odblaskiem tego, który wczoraj, dziś i na wieki ten sam. Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki. Pozostańcie z Bogiem. Strażacy, ile wyjazdów, tyle szczęśliwych powrotów. Niech Pan Bóg Wam błogosławi. Do widzenia, do zobaczenia.